Znajdujemy się pod Muzeum Morskim, ale nie muzeum dzisiaj jest ważne. Dzisiaj ważna jest ta oto budka, ponieważ w tej oto budce kupiliśmy sobie bilety na rejs do Portofino. Bilet na taki rejs dla jednej osoby to koszt dwudziestu sześciu euro, a gdybyście wy sobie chcieli kupić taki, taką wycieczkę, w sumie usługę transportową, to powiem wam, jak to wygląda. W jedną stronę płynie się półtorej godziny, dwie godziny czasu macie na miejscu, żeby Portofino sobie obejrzeć i półtorej godziny płyniecie z powrotem. Mam nadzieję, że widok Portofino z morza nas kompletnie oczaruje. Pierwszym przystankiem na drodze do Portofino jest Camogli, malownicze miasteczko z małym portem, plażą i kolorowymi domami zwróconymi w stronę zatoki. Można się tu zatrzymać, by pospacerować, zjeść lody czy liguryjską focaccię. My jednak płyniemy dalej. Kolejny przystanek to San Fruttuoso, miniaturowa zatoczka z opactwem benedyktynów położonym tuż przy plaży. Do dziś mieszkają tu mnisi. Pomimo to klasztor udostępniony jest dla zwiedzających. Portofino. Malutkie, pocztówkowe miasteczko pełne luksusowych willi, drogich samochodów i ekskluzywnych butików światowych marek. Ceny są tu również luksusowe, dlatego większość odwiedzających wpada tu tylko na chwilkę, jednak odwiedzić je naprawdę warto.
Zwiedzanie miasteczka rozpoczynamy od małego zamku Castello Brown, wzniesionego na cyplu półwyspu Portofino. Prowadzi do niego dość wąska, stroma ścieżka, wzdłuż której wśród zieleni ukryte są piękne rezydencje. W zamku nie zachowało się zbyt wiele przedmiotów, natomiast urządzono tu pełen kwiatów ogród, z którego roztacza się spektakularny widok na zatokę i otaczające ją miasteczko. Powiem Wam teraz na gorąco, jakie są moje wrażenia z rejsu, bo pewne rzeczy były przy kupnie biletów niedopowiedziane, a mianowicie płynąc do Portofino, statek zabija do dwóch małych portów, do San Frutano i Camogli. Bardzo ładne, no w zasadzie nie miasteczka, bardzo ładne zatoczki i to jest naprawdę super, że można je zobaczyć tak, wiecie, z wysokości portu. Natomiast to, co nie do końca mi się podobało, to to, że na miejscu jesteśmy, na miejscu, czyli w Portofino, mamy dwie godziny czasu i to jest naprawdę stanowczo za mało. To jest przepiękne miasteczko, przeurocze, tam jest co robić, tam jest zamek, samo pochodzenie po parku i przechadzanie się pomiędzy tymi uliczkami, a jeszcze zjedzenie czegoś czy wypicie, to te dwie godziny to jest naprawdę mało i krótko i musicie się śpieszyć, także sugerowałabym Wam e, jednak wrócić pociągiem, bo wtedy możecie sobie sami wybrać czas powrotu i tam w Portofino mieć tyle czasu, ile potrzebujecie.